Jest śmieszna sprawa, bo nagrywam na pudełkach od butów. Jakby kojarzy mi się to z tym, jak y, jest ten typ taki, co robi how much is your outfit i piszą y, na kartce, na pudełku od Yeezy, ile co kosztuje, tak żeby się pofleksować. I to jest właśnie to, i to tak sobie myślę, haha, śmieszne, ale prawda jest taka, że tu po prostu te pudełka akurat jedno na drugim było i tak chwyciłem i zniosłem z góry. Więc śmiesznie to wygląda. Fuck. Ja naprawdę dużo myślałem o tym, co mówić. Miałem plan na parę odcinków, ale zapomniałem o każdym. <laughs> Dobry jestem, nie? Popatrzeć na wyświetlenia, to jakby z film na film jest coraz gorzej. Jedna sprawa jest taka, że wyniki są gorsze, w sensie na przykład, że w dwanaście dwadzieścia cztery godziny mniej wyświetleń mam ogólnie, ale też inna sprawa, że te są starsze i na przykład po dwa, trzy wyświetlenia co parę dni jakiś film tam zawsze zbiera. Yy, bardziej jeden, dwa, nie dwa, trzy, ale... No i tak. Yy, nie jest to deprymujące. Faktycznie. W sensie smutno mi się robi, jak widzę najpierw to, a potem to. A jakość wygląda tak zupełnie inaczej, że to jest o wiele lepsze od tego. Ogólnie czuję się, że rozwinąłem się w temacie i chociaż nie jestem nawet blisko jakiegoś mojego takiego w głowie, że mógłbym tak akceptowalnie dobrze jest, nie? W sensie nie akceptowalnie, że tak, no po prostu, że dobrze, że bardzo byłbym wielkim fanem, jakbym oglądał, był widzem. Ale z drugiej strony jest lepiej, nie? A jakby no, głupio wygląda, jak wyniki są gorsze, chociaż jakość jest lepsza. Co jest, byczku? Co? Co jest, byczku?
Remember back when, dreaming about the life. We didn't realize how to get there, there'd be sacrifice. We didn't take into account the craziness of life.
O, próbuję podejść do tematu daily vlogowania już z trzeci raz?
Remember setting up those speakers, calibrating lights, hoping that our friends would come support us for the night.
Trze- trzeci raz próbuję zebrać tyle materiału, żeby mieć w ogóle co wrzucić.
And maybe twenty in a crowd, we thought we owned the world. Look at me now like I was stunting on my old girl. Heard she came through.
To jest mój...
July I moved to San Fran, now he's taking over.
To, na czym stoi kamera, jak, jak nagrywam właśnie poranny kącik.
Mickey and Jason moved to Aspen, their life started over. But when we talk these days, don't feel a day has passed. Within that hourglass, I saw you more, I'm happy that you're doing good.
Tu sobie tak stawiam. Tak stawiam, o.
Overdue for a team reunion, we probably should.
Trzeba to zrobić.
No, it ain't what we had all planned, but it's working out.
Czemu? To jest dziwne, bo hmm,
Turns out change is all you can be certain about.
jak patrzę na ten obiektyw teraz, to on się tak patrzy mi mniej więcej gdzieś na pas. Ale ek- na ekraniku widzę, że pokazuje niby, że widać tu. Co jest dziwne. Myślałem sobie w ten sposób, że w momencie, w którym byłoby tu więcej ludzi, yy, gdzie na przykład już yy, oglądalność miałaby trzy zera, to są tysiące, nie? Tak. <laughs> To mógłbym się rozgałęzić właśnie na yy, kanał z, komediowy, kanał z filmami fabularyzowanymi i kanał e, vlogowy, bo wtedy byłoby łatwiej. Na razie mogę mieć to w jednym miejscu, bo i tak tu nikogo nie ma, więc ktoś musi tu przyciągać ludzi, którzy potem będą mogli sobie oglądać różne rzeczy. No a poza tym już sobie planowałem, że jak będę miał kiedyś pieniądze, żeby kupić mikrofon ze statywem, to może nawet bym sobie w gry pograł. Bardzo dużo rzeczy już wymieniłem w sumie, co bym chciał robić, jakby... No. A poza tym ostatnio się zainteresowałem już odrobieniem, w sensie nie zainteresowałem, bo w ogóle nie poszedłem w tym kierunku nic, ale zainteresowałem się e, tym, jak w ogóle wygląda robienie bitów, bo w sumie w... ludzie, którzy robią bity, robią takie no spoko rzeczy. Albo zainteresowałem się, chociaż przestałem się przez chwilę interesować, bo nie robiłem nic przez tydzień, półtora. Albo zainteresowałem się, albo nic nie robiłem przez jakieś półtora tygodnia też w tym kierunku, chociaż raz sobie coś narysowałem, rysowaniem właśnie. Ale nigdy nie umiałem jakoś super rysować, prawdopodobnie dlatego, że nigdy tego dużo nie robiłem. To w sumie jest dużo rzeczy, które jakby skupiałem się na tworzeniu, więc czasami się zastanawiam, czy nie jestem po prostu takim typem osoby, co nieważne co, byleby tworzyć sobie myśli gdzieś tam pod, pod, pod tym wszystkim, ale nie wiem.
Bo na przykład podcast też chciałbym <laughs> kiedyś robić. Czego ja bym nie chciał robić, ale dwadzieścia cztery godziny ma tylko dzień. Albo na przykład sobie kiedyś myślałem, wow, a może bym, jakbym tak naprawdę wymyślił jakieś fajne wzory na ubrania, to bym na przykład mógł zrobić sobie markę ubrań. To są takie jakby rzeczy typowo, że marzenia. <laughs> Ale myślę, że fajne marzenia, takie e, bardzo, bardzo nierealne na ten moment, ale, ale fajnie się rozmarzyć, nie?
The ones who let the kid know they still riding with him.
Tak jest spoko.
So put your seatbelts on, we about to take off. Got the word from ground control, time for liftoff.
Fifteen seconds. Guidance is internal. twelve, eleven, ten, nine. Ignition sequence start. Six, five, four, three, two, one.